Siema, z tej strony Karolfan zero dziewięć, a to jest kolejny trzeci odcinek z Call of Duty Modern Warfare Warzone. Słuchajcie, tutaj graliśmy na czwórkach z kapitanem Gołodupcewem, Lisiastym oraz Timonem kropka P L. Rozgrywka mm, troszkę nie pobiegała po, po naszej myśli, ponieważ Timon y, z niewiadomych przyczyn musiał opuścić rozgrywkę, no i graliśmy trójki na czwórki. Bardzo fajna runda. Także skorzystaliśmy z glitcha na Superstore, gdzie leżały torby oraz plecaki z pieniędzmi, więc mieliśmy bardzo dużo pieniędzy. A teraz życzę miłego oglądania.
A zbłąkane
Się zabili.
Ale chyba, że to jest lek.
owieczki trzeba zajebać.
Ale kogo?
Zbłąkane owieczki trzeba zajebać.
Trzeba je najpierw zgwałcić, a potem zostać wpierdolonym do górniczej doliny za e, to, e, jak...
Ej, bo są znowu ten. Torby chyba.
Tak, są!
Już! A, ale o co chodzi z tymi torbami, że tak po prostu nagle z dupy się biorą?
Dobra, wchodź. No, że jest glitch, jest bug, że na Superstore po prostu z dupy pojawiają się te duże torby z pieniędzmi zamiast, wiesz, takich drobnych na podłodze. Ej, mieliśmy się nie rozdzielać i już żeśmy się
A, to...
Dobra, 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 właśnie.
rozdzielili. Chodźcie.
Czekajcie, bo kasę zbiorę tylko i idę do was.
Aha, bo
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ej, lol, rzeczywiście w pizdu duże.
to Liza Jasty sam jest.
A, to dlatego Karol wtedy miał trzydzieści tysięcy.
No, dlatego.
Dobra, dziękuję panowie.
Wow.
Czyli dostałem.
Thanks for help.
Leży, leży, leży! Szybko!
Pobity jeden.
Pomóżcie! Ej!
Jeden bez kewa.
Powalony, powalony.
Lec od razu. Lec ktoś.
A, bo ty leżysz.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Leczę się.
Let's go!
Dobiłem. Nie rozdzielajmy się, chodźcie, chodźcie.
Fuck, plecy, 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 plecy! Plecy! Podejdź mnie ktoś szybko, bo kurwa!
No nie, w ostatniej chwili.
<laughs> Co za ścierwa! Ja pierdolę!
<laughs> Ej, ja Karol, Karol, ja ci teraz jeszcze słucham ten, ja ci teraz jeszcze słucham na, e, przez e, drugie słuchawki na, e, na live i kurde, to tak zajebiście brzmi.
Ej, dobra, ej, ale nie rozdzielajmy się dalej, chodźcie.
Wiem, wiem. Dobra, chodzę z granatnikiem.
Chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Ta gra kurwa ssie.
Ej, może weźmy lupę.
No po prostu ssie!
No nie, przecież masz...
No w nią się nie da grać.
Mamy już kasę, poczekaj. Poczekamy tylko, czy Karol wyląduje, czy nie i idziemy na sklep od razu.
No.
Karol, mówiłem, nie? Oni widzą, że jeszcze mają typów, ale jednak kurwa dobijają, pomimo, że do nich już strzelają.
Jak teraz?
No co za ścierwa, przecież to nie miało, nie umiało strzelać!
Jutro. Gdzie teraz nie jadę?
Ja pierdolę.
Dobra, chodźcie. Chodźcie, chodźcie szybko na sklep już.
<laughs> Karol, ładnie...
Mamy wciul kasy.
Karol, ładnie zginąłeś.
A dzięki. Dawać, kupcie mnie, kupcie mnie, kupcie!
To była... Ba... To była...
Chodźcie, chodźcie.
Dobra, okej, ale to była godna śmierć. Ja
No.
Czemu tylko ja mam tak mało kasy?
mam czujnik pulsu. <laughs> On ma tylko stówę.
Co za chłop!
Ej, weźcie się ogarnijcie, chodźcie. Ej!
Dobra.
Dobra, chodźcie szybko. Zanim tu przyleci ktoś.
Kurde, pogubiłem się.
No szybciej.
Jezu, ile tu jest kasy.
Co, co tam się, Timon, dzieje?
Boże, ja się czuję... Ti- Timon, pozdrów...
Zaraz skończę tylko.
Timon, pozdrów rodziców.
Zamknij pysk, rudzielcu.
Ej, a... <laughs> ale ten, kurde! Jezu, ja się czuję, jakbyśmy grali na grabieży. No może by tak Karola, a nie dropa.
Ej, no kurde! Fajnie by było.
Na wszystko starczy pieniążków.
Jezus Maria, ale to jest chamskie. Tam mamy kampera.
Ja chcę mieć self-revive'a! Ja chcę mieć self-revive'a, dajcie mi cztery tysiące, no dwa tysiące!
Ej, ja idę na... Ej, dawajcie, chodźcie na tego kampera i go ten... Ja, ja mam granatnik, tego z
Ej,
To idziemy,
granatnika wezmę.
ja, ja, ja zmartwię, jestem
tylko chodźcie wszyscy.
Ej!
bogatszy od Timona.
A, dobra.
Ja na razie kończę, później będę grać.
Okej.
No.
Aha, super.
Tu dawajcie.
Tylko trzeba się nie...
Dawaj, czekaj.
Lisiasty, dajże dwa tysiące, bo masz pięćdziesiąt trzy tysiące.
Karol, zaraz to wrócimy, ale czekaj. Bo typa tu mamy.
Dobra, tylko ja też mam mało amunicji, także jakbyście skrzynkę też kupili potem, to...
Flashuję. Nie dostał niestety.
Albo nie, nie będzie trzeba kupować, bo pójdę sobie na komisariat.
Aha, no pewnie, że kampił, no bo cóż by innego.
Ale sam był instafast. Dobra, wracam, wróćmy na sklep.
No tak, bo ja bym sobie wziął.
Kupcie se selfrezy. Kupcie se selfrezy wszyscy.
I wszyscy co może jeszcze kupimy B S P.
Które nie mają nazwy...
A Bebo odpal zaawansowane.
Które nie mają z nazwy żadnego...
Kupcie selfrezy i Bebo odpal zaawansowane B S P.
Ale po co nam zaawansowane? Przecież nikogo tutaj dookoła...
Podjedziemy kogoś. Podjedziemy kogoś.
Zaufaj Bartkowi.
Dobra, no ale moim zdaniem... No dobra, ja, ro...
Zaufaj Bartkowi.
ja rozumiem, że możemy podjechać, no ale po co zaawansowane?
Dobra, odpal. Mamy tyle kasy, że jak i tak zginiemy, to co z tym zrobisz innego, co?
Ej, do sklepiku chyba.
Nie zrobisz nic innego z tą kasą.
Czekaj.
Tylko kupcie sobie te selfrezy.
Daj mi, ty, Bebo, tam ileś hajsu, please. Ale hajs.
Ja kupię nalot precyzyjny, może się przyda. Tylko to no, zaawansowane dopiero jak będziemy jechać.
Ej, dajcie mi jeszcze na B S P hajs. A dobra, mam B S P.
Ale jakby, jak ja mam, jak ja mam za... A to no...
No.
Nie, nakup po prostu B S P. No i tyle, no. I co tu jest dopiero?
Tylko to są czwórki na trójkach, także...
Pieprze.
Tu jest samotna owieczka jakaś.
Tutaj typ leci. Tu le...
To jest lotnik, to jest
No dokładnie.
A dobra.
lotnik, to jest lotnik.
Dwóch jest, dwóch jest. Trzech, trzech, trzech. Ale dawajcie na niego. Bo on będzie lecieć do cięż... Dawajcie. On chyba leci do ciężarówki. Jednak nie.
Sierżancie Garik.
Dobra, jedźmy na te Boni.
Zrób.
Jest czterech kamperów na Boni, ja.
No dobra. Z chęcią. Z chęcią rozpierdolę paru kamperów.
Heh.
No dobra, ale i tak z chęcią spróbuję.
Weźcie jeszcze jedno B S P dla pewności. Czy tam są dalej?
No to ja biorę.
No. Dobra, siedzę dalej.
Kurde, zbagowałem się i mnie wywaliło z auta.
Czy sklep...
Jest na blisko.
Ej, widzę tu jednego. Aha.
Wrócił cekę.
Jeden leży, jeden leży.
Rozpieprzył na mało.
Jeszcze jeden.
Ej, pyknij mnie ktoś, pyknij mnie, pyknij mnie.
Czekaj. Po lewej, po lewej. Ej, z tyłu, z tyłu, Bartek! Plecy! Ej! Proszę, dobra. On tam jeszcze jest?
Ostatni został, bierz B S P. Nie ma co żałować. Karol, B S P.
Karol, to dawaj.
B S P puszczam.
O, on już uciekł.
Pieprza.
Chodźcie, chodźcie.
Gonimy dziada.
Póki co jebać dropa. On zdechnie w gazie.
Nie.
Oberwał. Co jest? Gdzie on?
Do helikoptera idzie.
Nie!
Ach, cholera.
Cały magazynek w niego wpierdzielcie.
No myślisz, że co ja robię?
Dobra, walić frajera, chodźcie.
No kurde! Ja... Jakim cudem on tak szybko wszedł po tej drabinie?
Ej, chodź, mo- ej, kupimy może tą skrzynię z amunicją?
Dobra. Można, no.
W sumie ja mam dużo, ale okej.
No, kupmy, bo...
Gdzie jest nasze? A nie, my mieliśmy auto?
Wy, wybuchnęło nam. Bo C czwórkę rzuci.
No mnie...
Aha, dobra.
Ej, dawajcie atuty, dawajcie atuty. To znaczy wiemy, Bartek, że ty nie potrzebujesz, ale ja i Karol tak.
Dobra, dobra. No.
No to ja przecież ja nie mówię, że nie.
Ej, ja się...
Dawajcie.
No wiem, dobra. <laughs> Wiesz, w tamtej naszej ostatniej rundzie przed e, ten, przed tym jak poszedłem, no to mówię jej, że nie.
Znaczy mówiłem, że ja nie potrzebuję, ale wy weźcie.
No dobra. Jeszcze tą skrzynkę.
Dobra, chodźcie jeszcze tego kampera.
Ej, to po drodze do tego mosta, e, Boże, do tego banki, to kupmy tą skrzynkę za most.
No, no, no. Dobry pomysł. Good job.
Ale...
Ej, a później dawajcie do lobby, bo jakby sobie zmieniłbym e, z chęcią siatkę do tego.
I tak musimy iść do lobby, bo przecież to są czwórki.
Okej.
To jest cały team.
No wow.
Powalony jeden. Jeden nie żyje, jeszcze dwóch.
Jeden oberwał. Tak, tak, tak. Nie ma kewa, nie ma kewa.
Dwóch jeszcze jest. Daję nalot.
Dawaj, jebnij.
Fuck.
Powalony. Ostatni został.
Byłem, byłem na treningu. O to się nie musicie martwić.
Dobra. Ostatni, ostatni gdzieś został i na ostatniego jest oczywiście na Bounty.
Subcio. No po prostu lepiej nie...
Pewnie, że tak.
Gorzej, lepiej być mogło.
On ucieka, on ucieka. Zabiję mu ojca.
Kupmy tą skrzynię po drodze.
No nie wiem, jakby może lepiej się pośpieszmy z zabijaniem go,
Jest tu gdzieś.
Dawaj.
bo zostało nam mało. No musi tu.
Ale on gdzieś tu jest, patrzcie. Obstawiam dach.
On ma, on ma ducha, ma ducha.
Obstawiam dach.
No. Też tak myślę. Ale on ma ducha.
Jakaś linka, coś gdzieś.
No właśnie, jak on tam wszedł do cholery?
No to dawajcie, jakby gaz... Ej, dawajcie do strefy, bo gaz idzie, to prędzej czy później będzie musiał zeskoczyć.
Plecki.
Zeskoczył, zeskoczył chyba. A, nie.
Dobra, zabity.
O, dobre.
No.
Wow, Karol, kurde! Ale żeś się wykazał skillem.
O, to Karol?
No. No.
Chodźcie, kupimy tą skrzynię po drodze.
No to Karol. Właśnie ja go próbowałem z Kara, ale to Karol go z Galila zdjął. W sensie ja teraz gram Finem, więc...
Rzucam.
Yy...
Okej.
Karol, weź, kup to.
Rzuciłem skrzynię z zaopatrzeniem.
Bebo, kup sobie selfie Vive'a.
Serio, skrzynię, Boże, ja myślałem, że to tego.
Kup sobie tego selfa.
Ja myślałem...
Bo się o ciebie martwię.
Kupcie jeszcze szybko B S P, bo macie kasę.
Kurde, ja nie zdążę.
Dobra, to chodźcie do strefy.
A, bo to kurna strefa idzie. O, ja pieprzę!
<laughs> Haha, Karol.
A nie, nie, w sensie nic mi się nie...
Dobrze, że masz...
No, maskę mam.
Ale ona idzie wolniej od nas, tylko chodźcie już.
No wiem, bo masz maskę.
No, no, już idziemy, idziemy.
No wiem, wiem. To znaczy w sumie ja bym zdążył, bo jednak...
Mamy ciężarówkę po drodze. No ja mam maskę, nie wiem jak wy.
Um, ja też mam maskę, no ale jednak,
Ja też mam, ja też mam.
No to dobrze.
jednak przez ten czas, co bym siedział w tym sklepie, no to strefa by, to gaz by zdążył dojść tak, że, że już bym nie
Do ciężarówki.
Dobra.
wyszedł, nie?
Ej, rzucić C cztery na ciężarówkę, czy nie?
Nie.
No ja rzucę, ja rzucę. Chociaż w sumie nie wiem, czy to dobry pomysł.
Nie, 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 to zły pomysł. To jest...
A dlaczego?
Bo jak zobaczą C cztery i w nią strzelą, to nas wysadzą.
Aha, okej.
No ale gościu, gdzieś tak, w takim bardziej ukrytym miejscu, na przykład tutaj na pace. Bo tutaj na pace to nie...
Dla mnie nie ma to sensu.
Nie, to nie, to nie.
Ale na...
Pomyślę. Co?
Karol, Karol, patrz.
No chyba się pojebało!
A ty myślisz, że jestem głuchy? Nie no, ściągnij to serio, bo to naprawdę dupnąć może.
Ale tak.
Podkładam ładunek.
Ściągnąłem. Tak, wiem.
Bebku. Chodźcie na mosta.
A dawajcie mosta, niech będzie.
No.
No. To stanę sobie na dachu, żeby widzieć dobrze. Przed nami.
Kaj lub... Sierżancie Gary, gadasz, czy masz zgrabną dupę.
Dobra, wiem gdzie są. Oni są pod mostem. A, dzięki.
<laughs> No bo wiesz, most pod mostem!
Most pod mostem.
<laughs> Jedź!
Jest, jest! Leży! Ezy, kurde!
Ej, bo drugi go ma teammate'a!
Śmieciu walony.
Leżą.
O, elegant.
Jest! Ezy! Siadaj, Bartek.
Ej, Bebo, Bebo.
No dobra, ale ja tam tylko podjadę. Potem się przysiądziemy.
No to jedź, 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 jedź. Tylko szybko.
Ale ja go powaliłem w aucie jeszcze tak od tyłu, nie? To było ładne. Wow, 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 co się stało?
No i prawie żeśmy wybuchnęli, super.
Oni nie mieli za dużo itemów.
Bebok. Pociąg.
Kurwa!
W pociągu strzelali.
To nie jest pociągu.
Chodźcie, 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 chodźcie. Zeskoczyli z pociągu.
Tak.
Fuck, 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 fuck.
No kurwa, akurat im się zachciało wyjść na górę, ja pierdyle! Ja myślałem, że ich od tyłu wezmę.
Fuck, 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 fuck. Kurna z każdej strony. Fuck.
Dobra, żyję. Jakimś, jakimś cudem, ale żyję.
Wypi...
Ej, bo tu jest osiemdziesiąt teamów.
Ja pi...
Co? No weź kurwa, nawet sobie nie żartuj.
No i, no i się dziwić, że, że w Werdańsku jest koronawirus, jak takie skupowiska ludzi.
No kurwa, z każdej strony, patrz. Z każdej strony.
Ja pierdyle, wolę nawet nie próbować patrzeć.
No i się ludzie...
Ze wszystkich stron ponapieprzali.
I się ludzie dziwią, że w Werdańsku jest...
Tu po, je, po jednej stronie mostu i po drugiej stronie też byli.
No.
Kurde, mogliśmy spierdalać.
A tu nawet nie było gdzie uciekać, be, Bebusiu.
No właśnie miałem mówić, żeby spieprzać, no ale już trudno.
Co? W sensie jakby, kurde, ja chciałem ich od tyłu wziąć, nie, bo jakby...
Cio.
Ale jednak gramy, jednak gramy trójki na
Cio.
Zamknij ryj!
czwórki, to...
Ja chciałem wziąć tego mosta.
O, w dupę.
Karol, Karol robi <laughs> łechtaczką.
Ale warzywo w dupę.
No cóż, no to został już tylko Most Wanted.
siedemnaście fragów.
Co? Ile?
siedemnaście.
Dziesięć. A, razem, łącznie, dobra.
Ra...
Razem siedemnaście.
Jezu, ale Bartek rozpierdala.
No spokojnie, mam tylko cztery.
Wow, ale żeś trafił w to okno. Ja pierdzielę.
Jeśli się okaże, że ktoś tutaj kampi na górze, nie? Tak jak my, tam jest typ jakiś.
Przepraszam bardzo, my tu nie kampimy.
O nie! Zdradziłem, zdradziłem naszą przeszłość. <laughs> No i patrzcie, i kampi oczywiście. Oj, sorry, zapatrzyłem się w mapkę.
Kup Bartka.
A nie, nie kampi, dobra.
Albo nie, nie to.
Bartka? A dobra.
Znaczy, bo...
Kup tam.
Jedzie chyba...
Kupi. A, prawie kupiłem Karola. Bartek, tylko zostań w powietrzu, dobra?
No to po co ty wziąłeś mosta, jak masz tyle kasy?
Postaraj się... Ale ja nie wiedziałem. Jakby ja to zebrałem już po zebraniu.
Ej, znaczy wy mnie teraz możecie kupić razem. Eee...
No.
No, racja.
<laughs>
A to dobrze, to jeszcze z mosta będzie kasa na dropa. To git.
No, w sumie tak.
To dawaj, Bartek.
Dobra. To tylko przeżyć.
Ej, to... No, Musicie mnie kryć.
A na chuj.
To, to Bartek to tego kupuje yy, i spierdzielamy. Szybko.
No ale to kasę byś dał.
Rzuciłem kasę. No to rzuciłem przecież. Gościu.
Dobra, ale to jak tak, to daj mi, bo prędzej wiesz, o co chodzi.
Gościu. No dobra. Jezu, ja mam tylko kara, Boże. To jeszcze bez amunicji. Nie, nie jedź w stronę mosta.
No tu wszędzie są mosty.
<laughs>
Basom i jeszcze ja.
Bez, bez strofi ciężko.
Ej, wiesz co, jakby może lepiej nie jeździ ten po drogach przy terenach zabudowanych, dobra?
Bo teraz jest taka strefa, że wszędzie jest teren zabudowany.
Ej, to dawaj, skoczmy po Karola. Skoczmy po Karola, skoczmy.
Bierzemy helkę. Oj, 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 oj,
Ej, bo tu są typy!
e,
Cofać,
oj, oj, oj.
tam...
Widzę przecież!
cofać, cofać.
<laughs> Widzę przecież.
<laughs> Karol, wskakuj do auta.
Czekaj, bo ja, ja latam nad wami. Lubię patrzeć, jak ten mały kwadracik, jak ten mały kwadracik tak słodziutko jeździ.
Karol lata!
Dobra, lecę do was na całej piździe. Halo.
No jesteśmy, jesteśmy.
Wylądowałem.
Dobra, szybko, tam, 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 tam. Bo jak dojedziemy, to już będzie, będzie kaska.
Ważny cel. Chrońcie go.
Chyba jednak nie.
Ważnicy! Uuu, trzeba uważać. Eee, szybko, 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 szybko. Ej, Jezu, jak to nam się jeszcze uda wygrać, to ja nie wiem, naprawdę. Ale to będzie...
A, przecież to przepieprzymy.
No pewnie tak, ale w sumie fajnie by było, taka pierwsza kurde wygrana na live'ie.
Ano. Jezus, ale właśnie ja... <laughs> My se gadaliśmy z Bartkiem, że...
No, gramy cały dzień, więc wstyd byłoby nie wygrać.
No właśnie.
Ale co? No nie gadaj. No jest przecież. Co ty pieprzysz?
No mi brakuje, przecież ja nie dozbiorę dziesięć tysięcy sam.
A. Dobra, dobra.
Kup, Karol, skrzynię z amunicją chyba, nie?
<laughs> Skrzynię z amunicją.
Motylek tam leci.
No, no, no.
Uważajmy na motylka.
Skrzynka.
Gdzie masz mu tylko?
Ej, rzucam!
No, zaznaczyłem ten motylka.
No rzucaj, rzucaj szybko.
Ej, kurde, ale my się długo utrzymujemy jak na trójki, na czwórki. Szczerze mówiąc.
No to prawda.
W ogóle ja sobie jeszcze ten, ja sobie pod jedną słuchawkę wsadziłem te słuchawki e, douszne i sobie oglądam tego live'a i w sumie dźwięki z tego jakoś mi strasznie nie przeszkadzają.
Ja, chłopie, to się nazywa y, problem z uzależnieniem.
Ej, no co jakby, ja chcę widzieć live'a, na którym występuję, co nie?
<laughs> Znaczy nie no, spoko.
Te kewy by się przydały.
Mm. Kurde, gdzieś w tamtą stronę jest, gdzieś w tamtą stronę jest jakiś typ, tylko kurde,
Bijemy bebkę.
Na czujniku kogo widzisz?
Najgorsze jest...
Ja nic nie widzę.
Nie, nie na czujniku, ale mówię, ja widziałem, jak on tam leci. Nawet zaznaczyłem. Dobra, nie do auta.
Dobra, chodź.
Jakby nie wsiadajcie już w ogóle do auta, dobra?
No okej.
No nie, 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 no teraz już nie, jak jesteśmy trzech na czwórki.
Tam jest most.
Chodźcie może na mosta. Um, a nie, w sumie mu się już chyba skończy.
Nie, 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 nie. Nie.
Paść.
Ale ja nie wiem, czy to dobry pomysł.
Nie, nie, mówię, że już chyba mu zaraz i tak się skończy, także.
Tak, tak. Ej, chodźcie na dach.
Wiecie co, ja bym zajął jakąś pozycję, nie kampił, tylko zajął jakąś porządną pozycję.
Dawajcie. No, no to chodźcie na dach.
Pozycja kampienie.
Zobaczymy sobie ten. <laughs>
No da? Kurna.
Tak, na dach. Karol, dawaj odpal tryb małpiszona.
Jest! Nie dało.
A! Spadłem.
Jezus.
Dobra, całe szczęście nie jestem teraz.
No super.
No, chyba se żarty robicie.
Poluje na nas wroga drużyna.
No to kurde przejebane. A!
Bartek, chodź nas uratować.
Nie zauważyliście, które wa-
Co to ten most strzelał?
Tam, tam. Nie to. Nie, tam na wieży był, ale zeskoczył.
Plecy, plecy, uważaj.
No jak plecy, co ty pieprzysz?
No bo plecy strzelały.
No to słabo trochę. O, o, o.
Tam jest dwóch obitych.
Nie to. O kurde!
Tam był. Ej, uważajcie, bo gaz też już do nas idzie.
No dobra, no ale z ten, w stronę strefy też są typy.
Wiem.
O to, no to trzeba chyba...
Obity do zera, no.
Ej, bo ktoś tu wys ten, wysłał nalot.
Tak, widzę.
Ktoś jest pod nami. Pod nami, pod nami. Bok! Ej, do strefy!
Dobra, do strefy, do strefy, strefa, strefa.
Trzeba przejąć high ground.
Mm. Tam są jeszcze ci z mosta.
Ku... Y...
Ej, bo tu jest typ przecież, jak byście go nie widzieli?
Zes.
Gdzie? Aha.
Tu był i tam jest jeszcze jeden, uważajcie.
O!
Od stacji. Od stacji będzie jeszcze.
Okej.
Od stacji będzie dużo.
Tam mogą być też typy na fioletowym marku.
Kto tam tak kaszle?
Ja, bo wszedłem po kewy.
No, okej. Okay. To tak, y, na spokojnie, panowie, tak.
Ej, nie, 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 nie. Tylko nie podjeżdżajmy, nie podjeżdżajmy.
Przyczajmy się.
Nie podjeżdżajmy, bo to będzie...
A kto podjeżdża? Kto podjeżdża?
Fuck, fuck.
No, po prostu mówię.
Patrzcie też tam z górki.
No właśnie, Karol, patrz tam na górkę, dobra? Jak tylko kogoś zauważysz, to mów od razu.
Dobra, dobra. E, no to trzydzieści trzy metry w tamtą stronę. O! Są typy, są typy! Są typy.
Kurwa.
Leżą.
Dobra, no.
Super.
Fuck, fuck, fuck. Nie strzelaj, bo...
Nie ma kewa, nie ma kewa.
Bo... E...
Kolejny nie ma kewa.
O, w domku, w domku, w domku są typy tutaj w oknie.
O, wiertło. Wiem, wiem.
Tam są. Nie strzelam nawet, bo... Może i tak nie strzelę.
Fuck, fuck, fuck.
W domku?
No z domku. Podleczcie mnie jak ten.
Osłaniaj.
Próbuję. Tamtymi się nie przejmujmy, bo oni nie strzelają.
Mhm.
Na razie.
Jeszcze na nas nie wiedzą i niech tak zostanie.
Tak, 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 dokładnie.
O, dobra, strzelają się z kimś.
Zlutujcie sobie. O dobra, już się To niech się strzelają.
Strzelają się z kimś.
Poczekaj, zostaw ich, zostaw ich.
No, no, no.
No.
Bebo!
Nie, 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 nie strzelaj, no bebo!
Ale nie żyje, ale nie żyje, nie żyje, zabiłem go spokojnie.
<laughs> Ale nie żyje, nie żyje.
Spokojnie. Zostały trzy teamy. Trzy trójki zostały, patrzcie.
Tak.
Ty! Kurna.
Tak jakbyśmy grali na trójki.
Ty, no rzeczywiście.
Tam są ewidentnie jedni i w domku.
Ta. Nie, w tym domku ktoś jeszcze jest tam w tym?
W domku już nie.
Nie, w tym domku, bo to jest gaz to.
W domku już nie, bo gaz jest.
Tam jest powalony.
O cholera, cholera! Uwaga, uwaga.
Powaliłem tam na czerwonym marku. Już po nim raczej.
Aha. Wow, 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 wow.
Ubity mocno.
Tylko skąd? Bo ja nie wiem tak za bardzo.
Dwóch zostało.
Dwóch zostało, wygramy to.
Ty, ja pierdolę, co żeś powiedział!
Jeden został. Jeden został. Fokus. Tu jest. Powalił mnie. Jest tu. Tu. Musicie to zrobić. Jest sam.
Esy kurwa,
Jest!
Dobra, nice.
esy spami cfel.
Brawo.
Ha, ha, ha.
trzynaście fragów, dziewięć i jeden.
No dokładnie.
<laughs>
<laughs>
Muszę zapisać tą gierkę na YouTube jako zapis z live'a, nie?
Kurwa. No spoko.
No, dokładnie.
Będziesz miał materiał, mogę nawet zmontować.
Dobra. Kurna, ale ja, ja się załamię
Ja to sobie zostanę na...
Ale patrzcie, trze...
psychicznie. <laughs>
Trio na czwórki, nie?
No.
No, ej, ale ja bym się... Ja bym się w życiu nie spodziewał, że po, e, że po wypierdoleniu Timona z gry my jeszcze sobie damy radę wygrać.
Tak! Szuki! A, rozjebane!
Ale pomyślcie sobie, co on będzie teraz czuł, nie?
<laughs>
No, chociaż szczerze mówiąc, to pewnie gdyby ten, pewnie gdyby Timon został, to pewnie by się to jakoś, to pewnie on by to jeszcze jakoś spierdolił.
G G.